Jingle bells, jingle bells, jingle bells, minął ten rok jak z bicza strzelił. Niedawno przecież siadaliśmy do stołu wigilijnego, a tu za kilka godzin siadamy ponownie. No ale fajnie, to są miłe święta. U nas już wszystko pokończone. Zresztą ja mam z Kasią taką dobrą organizację, mamy podzielone zadania. Na przykład y, Kasia myje szyby od zewnątrz, no to siłą rzeczy ja myję wewnątrz. Ona tam się krząta w kuchni, coś tam piecze, dosypuje, a ja z kolei coś tam dolewam, przelewam, nalewam. Kaśka zawsze jedzie albo idzie po choinkę. No to zależy, gdzie, gdzie coś fajnego rośnie, no to, no to tam właśnie idzie. Później ten, ten pieniek tak fajnie siekierką zrobi i wmontuje to wszystko. Mamy taki naprawdę przepiękny, żeliwny, stary stojak, solidny, bo drzewko zawsze mamy takie ponad trzymetrowe. A pięć czy sześć lat temu tutaj na gwiazdkę sprawiłem taką poziomicę laserową. To się choinka teraz przestała wywracać i jak maszt. No a ja to takie bardziej, mam bardziej odpowiedzialne zadania. Ja tą choinkę przyozdabiam. I tu chciałbym Wam pokazać, no, jakie fajne robię łańcuchy, takie kolorowe, z kolorowego papieru. Robię to właściwie od szkoły podstawowej. To wtedy się nauczyłem na zajęciach praktyczno-technicznych. I zawsze miałem z tego, pamiętam, piątkę, robiłem najładniejsze. No i dzisiaj też robię, no tu w okolicy mówią, że, że robię to najlepiej. I no kiedyś pamiętam, to był taki papier kolorowy, tam z drugiej strony był klej, no to lizałem te paski, to taki zrobiłem łańcuch stumetrowy, to normalnie byłem normalnie zaklejony, później musiałem <laughs> ten klej rozpuszczać, nie? A wiadomo, co klej może rozpuścić dobrze. Tata krzyczał, nie? Ale dzisiaj już, dzisiaj już yy, robię to zupełnie inaczej, bo mam takie fajne te kuzyn z U S A mi przysyła kolorowe papiery. Ja sobie to później tnę tymi moimi nożyczkami, to jeszcze też ze szkoły podstawowej. Ja sobie tnę takie paski i natnę sobie tych pasków i później o, tak przekładam, nie?
Tutaj. Patrzcie dobrze, bo później nie będziecie też wiedzieli jak tego. I robię to zszywaczem, nie? Takim zszywaczem. O. I proszę bardzo. Pięknie łańcuszek. No ten, pokazuję tylko kawałek teraz, no bo ten, który zrobiłem, ten dzisiaj zaraz to było sześćdziesiąt jeden metrów, no to jest od czubka już do samego dołu. Pomiędzy tym jeszcze tak trochę waty wkładam. Pięknie to wygląda. No też robię takie zawsze takie szyję fajne pamperki. No to też tam na choinkę, może na czubek, to trochę też znajomym rozdam. Tak, takie tam. Ale lubię tą robotę, nie? Kiedyś to też pamiętam, wieszaliśmy na tej choince takie różne tam pierniczki, cukierki, albo się robiło wydmuszkę, taki, taką czapeczkę, tutaj jakiś drucik się wieszało. Ale to wszystko tam totalna lipa. Ja teraz zacząłem chyba od, zaraz to był dwa tysiące, no dwadzieścia sześć lat będzie w tym roku. Ja robię bombki sam. Robię bombki sam, robię w różnych kolorach. W różnych kolorach. Pamiętam taki, on już nie żyje, taki wujek Lucjan, to nawet takie lubił, fioletowy taki kolor lubił też, mu te bombki naprawdę podchodziły. Ciocia Celinka, to pamiętam, tak bardziej kolor rudawy. No też takie małe były brązowe, też fajne, ale generalnie to najbardziej się wszystkim podobają bombki bezbarwne. No i ja to robię tak, też patrzcie uważnie, to sobie wymyśliłem. E, znaczy nawet nie wymyśliłem, bo to kiedyś pan Adam Słodowy, ja te programy wszystkie oglądałem. E, musicie mieć takie szczypce, takie kombinerki szczypce. To sobie można kupić w sklepie e, dla majsterkowiczów. I tu sobie wyginamy taką o, taką, taką pętlę. Tutaj sobie podginamy, przeginamy. O, i tu zahaczamy za szyjkę bombki, dociskamy, o, i tu robimy, w zależności na której gałązce wieszamy, bo te na dole są przecież grube, no to ten haczyk musi być gruby. No i powiedzmy, że to jest gałązka, proszę bardzo, elegancko sobie wisi.
I muszę powiedzieć, że u nas to już jak tam wszystko sobie zjemy i, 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 i później sobie tam coś czasami wypijemy, zaczynamy śpiewać, no to wszyscy się ustawiamy w koło choinki i śpiewamy coraz głośniej. A w tym roku też jeszcze wymyśliłem coś takiego, o, że na bombkach zawieszam taki, taką może można powiedzieć drugą małą bombeczkę, nie? I w tym roku to będą takie srebrne buciki. No i co? Życzę wszystkim wesołych, kolorowych świąt rodzinnych. E, siedźcie długo przy tych stołach wigilijnych e, z przyjaciółmi, śpiewajcie kolendy, e, wypijcie sobie coś e, dobrego, e, co tam jeszcze, nie objadajcie się, bo to szkodzi. Za dużo też słodkiego nie jedzcie. E, a nie życzę Wam świąt spokojnych. Niech się coś dzieje, bo w ostatnim tygodniu to przecież się tyle działo i to, co się działo, niech się nadal dzieje. Są to święta szczególne i wyjątkowe, europejskie, polskie. I niech tak będzie na zawsze. Trzymajcie się.